Tyle razy ojczyzno ma, a wiatr wielka dziś twoja rana, jakże długo cierpienie trwa. Tyle razy pragnęłaś wolności, tyle razy gnębił cię wrag, ale zawsze czynił to obcy, a dziś rana zabija. Tyle razy
Drodzy bracia i siostry, dziś mija pierwsza rocznica napadu i pobicia ze skutkiem śmiertelnym księdza prałata Lecha Lachowicza. Wiadomość ta obiegła całą Polskę, a także nie tylko, także wiele krajów na całym świecie. Dziś otaczamy swą modlitwą księdza prałata Lecha, modląc się o życie wieczne dla niego, aby cieszył się wieczną radością. W naszej wspólnocie parafialnej witam bardzo serdecznie księdza arcybiskupa Andrzeja Dzięgę, który do nas przybył ze Szczecina, a który już przewodniczył dzisiaj modlitwie na cmentarzu przy grobie księdza prałata, kiedy odmawialiśmy koronkę do Bożego Miłosierdzia o godzinie piętnastej. Księże arcybiskupie, proszę, abyś przewodniczył naszej mszy świętej.
Drodzy bracia kapłani i drodzy siostry i bracia, parafianie tutejsi, rodzino, która ciągle pamiętasz i coraz bardziej pamiętasz swojego duchowego ojca i przewodnika, i budowniczego tej świątyni, i budowniczego wiary w was. Pozdrawiam was w ten wieczór. Chcę wam, bracia kapłani, dziękować za szczególny gest, bo na ten wieczór przyjąłem znak. Jeden z was, który dobrze znał księdza Lecha, przyniósł i pokazał misjonarski krzyż, który ksiądz Lech miał ze sobą i czasem nakładał na serce kapłańskie, gdy głosił misję albo rekolekcję. Przyjąłem ten krzyż na ten wieczór i mam go na sercu w tej liturgii. Razem z wami się modlę za zmarłego Księdza Lecha, którego krew wsiąkła w tę ziemię i w fundamenty tej plebanii, a którego łzy i pot wsiąkły w fundamenty, w ściany, w posadzkę, w pewnym sensie w ołtarz i w ambonę tej świątyni. Ale nie tylko za niego. Ale modlę się też, pozwoli ksiądz proboszcz, księże profesorze Krzysztofie, że nieco rozszerzę tę intencję, którą ksiądz zapowiedział za księdza Lecha, ale też po to, aby trwały owoce jego kapłańskiego posługiwania. I modląc się za kapłana waszego, zamordowanego, który krew swoją przelał w pewnym sensie podobnie jak lata wcześniej, to przecież są te same dni, ksiądz Jerzy Popiełuszko przelał nie bezsensownie. W planach Bożych to wszystko ma swój sens i Bóg chce to wszystko ku dobremu obrócić. Dlatego o to się również w tej mszy świętej modlę. Przywożę wam też słowo jedności od księdza arcybiskupa Józefa, który o nas wie i z którym rozmawiałem i który jest duchowo zjednoczony w tej modlitwie.
Dzisiaj też my w tej Eucharystii wyrażamy wdzięczność za to, że żeśmy znali, że żeśmy się spotykali ze świętej pamięci prałatem Lechem. Do końca ufał Bogu. Później stanął, żeby rozliczyć się z tego swojego życia. Rok temu, trzeciego listopada, nagle spadła na nas, mieszkańców i okolic, ta wieść o napadzie na księdza prałata Lecha. Wszyscy zostaliśmy tą wieścią sparaliżowani. Współczuliśmy się, modliliśmy się, a później oczekiwanie, co dalej. Łzy, niepewność, może złorzeczenie tym, którzy to uczynili, może nawet brak przebaczenia. I po kilku dniach, dziewiątego listopada, wiadomość, że serce księdza Lecha przestało bić.
Zmarł o godzinie jedenastej, a później uroczystości pogrzebowe piętnastego szesnastego listopada, w których wielu z nas uczestniczyło, gdzie jego ciało spoczęło na cmentarzu komunalnym w Szczytnie. Z tej ofiary, którą złożył ksiądz prałat Lech, możemy wyjść mocniejsi. Brońmy wiary, żyjmy nią, kultywujmy tradycję tego, co nas nasi rodzice nauczyli i też go też innych uczmy. Niech ta ofiara nie pójdzie na marne, ale niech ofiara życia i śmierć męczennika przyniesie jak największe owoce. Dobry Jezu, nasz Panie, daj nam wieczne spoczywanie. Amen.